Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich serdecznie i zapraszam na lustro. Dawno, kochani, nie było. Sprawdzimy, jakie są energie noworoczne, z jaką energią wchodzicie i co będzie też pomiędzy Wami. Sprawdzimy najpierw główne energie Wasze, które są wokół Was i które macie też wobec siebie. Wasze myśli, uczucia, zamiary, jakie macie wobec siebie. Zobaczymy, co się w energii pozmieniało. Sprawdzimy też, co będzie przed Wami, jaka główna energia, co się zadzieje, rady dla Was, dla Waszej osoby, dla Was, co Wam będzie sprzyjać i co przeszkadzać. Główna energia Waszej osoby, główna energia Wasza, myśli Waszej osoby, uczucia, zamiary i Wasze myśli, uczucia i zamiary. I sprawdzamy. Główna energia Waszej osoby. <clears throat> Główna energia Wasza. Zobaczcie, u Was się pokazało, że zaszły duże zmiany w Waszym życiu. Główna energia jest tak pokazane, że to już jest, że do tego czasu, do tego, co było pomiędzy Wami, już się nie da wrócić po prostu. Nie ma takiej możliwości. No, że te zmiany zaszły, że tutaj za dużo się zadziało już w Waszym życiu, w tym, jak postrzegacie Waszą osobę, jak postrzegacie tą relację. Że tutaj teraz zobaczymy, co karty Tarota pokażą, ale być może ta relacja jest na nowych zasadach możliwa, ale na tym, <clears throat> w taki sposób, jak wyglądała kiedyś, już nie. A u Was jest, to jest u Was, a Wasza osoba pokazuje, że może zmienić strategię, że myśli o tym, żeby zmienić strategię, żeby zaproponować Wam przyjaźń, żeby pokazać, że jest Waszym przyjacielem, że zależy tej osobie na tym, żeby ta relacja pozostała, żebyście byli nadal, nadal ze sobą w kontakcie. I właśnie to jest taki udawany przyjaciel, zobaczcie, bo jest wąż, czyli to jest ktoś, kto po prostu wie, że taka strategia teraz może zadziałać, czyli dostosowuje się do sytuacji. Nadal to jest ktoś, kto chce zmanipulować, i osaczyć. Przynajmniej tak to jest pokazane, że to jest ktoś, kto chce zostać przy Was. I przez to, że u Was takie zmiany są duże, które one już zaistniały. Tutaj nie jest energia, że Wy się zastanawiacie, czy coś zmienić, a to się już zadziało. To się już zadziało, już nie da się do tego wrócić. Dlatego ktoś zmienia strategię i pokazuje Wam, słuchaj, mogę być Twoim przyjacielem, mogę być przy Tobie. No, ale jest ten wąż. Myślę, że tutaj u Was pojawiło się, zobaczcie, że za każdym razem teraz zaczynam od Was, czyli Wasza energia jest silniejsza, jest tak jakby na pierwszym planie. U Was się pokazało w ten sposób, że Wy potrzebujecie teraz kogoś innego w swoim życiu lub macie kogoś innego w swoim życiu. To jest ktoś, to nie jest ta osoba, to jest ktoś inny, więc albo macie kogoś takiego, albo myślicie, żeby mieć. I tutaj jest pokazane, jest u Waszej osoby księżyc, czyli to jest właśnie to, że to jest ktoś, kto myśli o tym i teraz kmini, jaką strategię obrać. Może być tak, że w najbliższym czasie to jest ktoś, kto Wam zaproponuje przyjaźń. Zobaczymy myśli Waszej osoby, Wasze. U niego lub u niej jest piątka mieczy, czwórka kielichów i czwórka buław. To jest ktoś, słuchajcie, w myślach jest pokazane, że ta osoba chce, żebyście Wy zawalczyły o to, żebyście byli razem, o ten związek, że to jest ktoś, kto czeka na to, aż Wy będziecie walczyć, w myślach tak ma pokazane, aż będziecie walczyć, aż pokażecie, że Wam zależy. To jest ktoś, kto po prostu czeka na wasze zaangażowanie, na sygnał od Was, na to, żeby ta osoba była pewna, że to Wy jesteście w tej energii oczekiwania. Takie czekadełko, no. A to jest, jeżeli chodzi o to czekanie, to tu pokazane są emocje, uczucia, że to jest ktoś, kto po prostu chce tego zaangażowania waszego, że nadal jestem gotowy, gotowa walczyć o to, żebyśmy byli razem, o związek. Rycerz Pentakli, Król Mieczy, ósemka kielichów. W myślach, zobaczcie, jest pokazane, że to jest ktoś, kto nie chce dać Wam odejść. Dlatego tu jest ta zmiana strategii. Ta osoba nie chce Wam dać odejść. Jest rycerz Pentakli i Król Mieczy. To jest ktoś, kto chce utrzymać to, co było. Zmieniło się dużo, dobrze, ale jeszcze coś zostało. Czyli to z tych resztek to po prostu niech będzie i to, ale utrzymajmy to, co było. Nie zmieniajmy aż tak bardzo dużo. Nadal chcę, żeby Tobie zależało bardziej. Nadal chcę, żebyś mi to pokazała. Lub pokazał po prostu, że te uczucia wciąż masz. To jest ktoś, kto czeka na ten sygnał z Waszej strony, że nadal jestem gotowa walczyć o Ciebie, o to, żebyśmy byli razem. Nie tyle właśnie o Ciebie, ile o to, żebyśmy byli razem, że na tym Wam najbardziej zależy. To jest ktoś, kto po prostu chce to utrzymać. Nie chce dać Wam odejść. Nie chce, żeby była taka sytuacja, że tego zaangażowania po Waszej stronie już nie ma, tych uczuć nie ma.
To były myśli waszej osoby. Po waszej stronie jest trójka kielichów, siódemka kielichów, dwójka pentakli. U was jest pokazane, że te emocje jeszcze przychodzą, jeszcze są takie momenty, że to wraca. Że tak całkiem nie jesteście wolni, wolne od tych wszystkich emocji, od tych wszystkich wspomnień, od tego wszystkiego, co razem przeżyliście. Że to jest, że jeszcze są jakieś wspominki, jeszcze to wraca. To nie jest taka pełnia, ale jeszcze są takie powroty do tego. Królowa mieczy, szóstka kielichów, sprawiedliwość. Ale zobaczcie, macie pokazane, że już dużo w was takiego, to jest energia umysłu, nie ma energii serca, tylko energia takiego umysłu, takiej logiki, że dobrze, to była moja relacja z bratnią duszą, to jest ktoś, to jest dla mnie ważne, sprawiedliwość, ale doszliśmy do takiego punktu, że już zostało wszystko powiedziane, wszystko zrobione. U was tak jest pokazane, Królowa Mieczy. Wy to nie tyle czujecie, ile po prostu wiecie lub same po prostu sami tego chcecie. Że to jest relacja, która się po prostu już dla was kończy lub zakończyła. To są myśli. Zobaczymy, jakie uczucia. Uczucia po waszej stronie. Ale macie mocne karty, słuchajcie, w tych uczuciach. I wy, i wasza osoba. Po stronie waszej osoby dwójka pentakli, as kielichów, szóstka kielichów. No, może być tak, że to uczucie, to ono się dopiero tak jakby teraz naradza. Rodzi się. O, to uczucie, że to jest as kielichów, szóstka kielichów. To jest po waszej osobie, to jest, u waszej osoby jest taka energia. Zaczynam to czuć. Zaczynam po prostu, jeżeli wcześniej ta osoba tego nie czuła, albo po prostu wam tego nie mówi, albo faktycznie nie czuła, dwójka pentakli, to teraz coraz częściej zaczyna czuć to uczucie mieć w sobie do was. Zaczyna mieć takie poczucie, zobaczcie, szóstka kielichów, że faktycznie, że w tym wszystkim jest miłość, jest uczucie. Coraz częściej przychodzi, bo to jest na poziomie serca, nie taka myśl, tylko właśnie takie uczucie. Sprawiedliwość, król kielichów, siła, no. I tak, no nie chcę powiedzieć, że za późno, bo trudno powiedzieć, jak to się jeszcze pomiędzy wami potoczy, ale tutaj na poziomie uczuć to jest, wasza osoba teraz jest, zaczyna mieć taką pewność, że ma te uczucia takie silne do was. Ma taką pewność, no, że jesteście kimś ważnym, uczuciowo, że jesteście kimś ważnym, że to jest relacja z przeznaczenia i że, no i że jest taka pewność, że to jest, że jest w tym wszystkim siła, że jest taka moc. Więc zobaczymy, jak dalej, no bo skoro tutaj na poziomie uczuć jest taka właśnie siła i takie przekonanie, że to uczucie jest, no to być może dlatego w tych myślach to jest Jest ta kalkulacja, jeszcze ten wąż też się pojawił, ale dlatego to jest ktoś, kto nie chce, żebyście się wycofywały z tego. Bardzo silne uczucie. No szkoda, że tak wcześniej, słuchajcie, nie było, jak wy byłyście jeszcze zaangażowane, zaangażowani w to dużo mocniej niż jesteście teraz, bo na poziomie uczuć, no to po prostu jest taka pewność, siła, że to uczucie jest. Po waszej stronie jest ósemka kielichów, gwiazda i kapłanka. I zobaczcie, jaką macie energię, no. No właśnie, że już tego nie ma i że wy tego po prostu nie czujecie na poziomie uczuć. To jest ósemka kielichów. Ja już tego nie czuję. Nawet gdybym chciała, to po prostu, czy chciał, no nie mam tego w sercu. To jest to, o czym wasza osoba myśli, że nie chce dopuścić takiej sytuacji, ale to się już zadziało. Jest gwiazda kapłanka. Tak jakby na poziomie myśli, na poziomie uczuć macie pokazane, dla mnie to być prawdopodobnie to już jest relacja, która dobiegła końca. Kapłanka. Macie tą świadomość, macie to przekonanie, macie to poczucie, że to jest relacja, która była dla was bardzo ważna, która was dużo nauczyła, która była dla was lekcją, która była dla was takim połączeniem. Jakby tutaj też jest pokazane, że tego połączenia nie da się tak po prostu zakończyć. Ono gdzieś cały czas w was będzie. Gwiazda, zobaczcie, gwiazda kapłanka, że wy wiecie o tym, że to jest ktoś, kto zawsze będzie przy was. Te wspomnienia będą wracały, te myśli będą wracały, że to jest ktoś, kto no, nie odetniecie się tak całkiem, ale tych uczuć już nie ma u was. I tutaj to nie jest taka energia umysłu, logiki, że wy sobie wmawiacie, że tego nie ma. Po prostu już macie takie poczucie, nie czuję tego. Diabeł, król kielichów, czwórka buław, rycerz mieczy. I macie tutaj tak pokazane, że waszą osobę postrzegacie jako kogoś, kto was tak spętał, związał ze sobą. Diabeł, król kielichów. Ktoś, kto wam, kto był taką obietnicą tego uczucia, kimś, kto mógł na przykład was pokochać, kimś, kto mógł przy was być. I że ta obietnica, że to się pewnego dnia zadzieje, trzymała was przy sobie. No, tylko że już teraz właśnie tego uczucia u was nie ma. Jest czwórka buław, rycerz mieczy. Powiem wam, że tutaj też na poziomie uczuć taka ta magia od was odeszła. I tutaj być może już patrzycie na tą osobę jako na kogoś, kto zabiega o to, żeby jemu lub jej w życiu było dobrze. No, na poziomie uczuć tak się pokazało, czyli tutaj już tej magii nie ma. Tutaj jest jeszcze dużo magii w tym, że to jest połączenie karmiczne, połączenie z przeznaczenia i w ogóle to jest bardzo silne i że wy o tym wszystkim wiecie, tylko że po prostu tego nie czujecie, ale też macie pokazane, że patrzycie na tę osobę jako na kogoś, rycerz mieczy, kto zabiega o swoje, o to, żeby jemu lub jej było w życiu po prostu dobrze lub ktoś, kto żeby miał zaspokojone swoje jakieś potrzeby. Tak macie pokazane, natomiast po stronie waszej osoby jest pokazane, że karty mówią o tym właśnie, że to uczucie jest, ono teraz jest.
Że przychodzi to poczucie, że właśnie, że ta miłość jest ważna i że ona jest po prostu. Zamiary waszej osoby. <clears throat> Zamiary wasze. Dziewiątka pentakli, siódemka pentakli, dwójka mieczy. Aż przykro mówić, powiem wam, bo tutaj w tych myślach i w tych uczuciach tak było pokazane dosyć silnie, natomiast tutaj jest taka energia, że nadal to jest, nadal może, nadal nie wiem, nadal nie mam pewności, nadal nie chcę się angażować. Siódemka pentakli, dwójka mieczy. Jeszcze to jest ktoś, kto po prostu, nawet jeżeli w tych uczuciach jest to poczucie takie silne, no to w zamiarach to jest ktoś, kto no nie ma pomysłu, co zrobić dalej. Nie ma takiego poczucia, być może nie macie teraz ze sobą kontaktu, nie ma takiej bliskości, stąd taka energia też, że tak jakby, że jeżeli jesteście duchowo związani, no to ciałem nie. O, dziewiątka pentakli. No. Albo to po prostu zobaczymy, jeszcze dołożymy. Może ktoś ma takie poczucie, że wy się właśnie za bardzo oddaliliście. Rycerz buław, kochankowie, królowa mieczy, dziewiątka buław, trójka kielichów, siódemka kielichów. Jeżeli padła propozycja ze strony waszej osoby, żeby się spotkać, jest karta kochanków, czy jakieś spotkanie, jakaś namiętność, jakaś taka chęć bycia blisko ze sobą, królowa mieczy, to odmówiliście, odmówiłyście lub po prostu to zrobicie, odmówicie. Albo będziecie o tym rozmawiać, ale tutaj takim chłodem wieje mocno. Jest dziewiątka buław, trójka kielichów, siódemka kielichów. No. To jest tak jakby w zamiarach to jest pokazane powrót do tego, co właśnie było. Dlatego tutaj jest tak w głównej energii, że trzeba będzie zmienić teraz strategię, bo tutaj w zamiarach jest pokazane, że ktoś wam zaproponował to, co kiedyś już, Królowa Mieczy. To jest bardzo, bardzo silna energia taka, która już była, czyli powrót dokładnie, te same słowa, te same propozycje do tego, co po prostu było, powrót do tego, Królowa Mieczy. No zobaczcie, jesteście w takiej energii, że absolutnie nie odcinacie się od tego, no ale te karty o tym mówią, że to jest trójka kielichów, siódemka kielichów. Prowadźmy lekką energię, gdzie są emocje, ale nie angażujmy się. Takie zamiary. Trójka kielichów, trójka mieczy. No i zobaczcie, że to jest tak jakby właśnie to jest taka energia, która już była pomiędzy wami, że to jest nie budowanie więzi, tylko wzajemne być może takie ranienie się. Po waszej stronie jest król buław, as buław i trójka pentakli.
Wygląda na to, kochani, że u Was, że w Waszą stronę zadziałał ktoś inny, jakaś osoba inna, to jest inna energia. Tutaj w ogóle jest inna energia i Wy w to albo wejdziecie, albo już weszliście. Król buław, as buław. Jest ktoś z zewnątrz przyszedł i o Was zawalczył. Myślę, że nadal walczy. Trójka pentakli. Wchodzicie w ten układ, w ten związek, w tą relację. Cielec, trójka buław, dziesiątka mieczy. I zobaczcie, tutaj jest u Was w zamiarach pokazane, że mam za dużo do stracenia teraz, żeby z powrotem do tego wracać, żeby o tym myśleć, żeby się spotykać, żeby nawet się przyjaźnić z tą osobą. Mam za dużo do stracenia. Cielec, trójka buław, że tutaj coś budujecie, ktoś, jest ten król buław, czyli tutaj jest jakaś akcja idzie w waszą stronę, albo już jest. I wy to budujecie, macie taką świadomość, że jest, zobaczcie, jest dziesiątka mieczy, królowa buław, dziewiątka mieczy i dziesiątka pentakli, no, że tutaj budujecie coś razem z tą osobą, jest królowa buław, król buław, dlatego macie za dużo do stracenia i nie chcecie tego tracić, nie chcecie do tego wracać. Po waszej stronie. Zobaczymy, co teraz jest pomiędzy wami. To jest to, co będzie pomiędzy wami, co będzie pomiędzy wami, jaka będzie główna energia pomiędzy wami, co się zadzieje też, jakie rady. Ciekawa jestem, jak to będzie z wami rezonować. Ile osób jest teraz właśnie w takim momencie, w takim punkcie swojego życia. To, co będzie pomiędzy wami. Główna energia, jaka będzie pomiędzy wami. Rada dla waszej osoby. Rada dla was. Co wam będzie sprzyjać, co przeszkadzać. Sprawdzamy. Szóstka pentakli, szóstka buław. Myślę, że każdy z Was będzie miał swoje własne życie i będzie się tym swoim własnym życiem zajmował. Tutaj jest ta równowaga, czyli tak może być tak, kochani, że w najbliższym czasie aż tak dużo się pomiędzy Wami nie zadzieje. No, szóstka buław to też jest zwycięstwo pokazane, czyli tutaj nie będziecie sobie wchodzić w drogę, nie będziecie wymuszać też na sobie niczego. Może być ta główna energia, jak się pojawiła u waszej osoby, że to jest ktoś, kto będzie wam tą przyjaźń proponował. Może być tak, bardziej bym powiedziała, z tych kart wynika, że to może iść w stronę przyjaźni, takiej energii, ale tutaj jeżeli tak, no to to jest na takim delikatnym poziomie, czyli od czasu do czasu na przykład będziecie się kontaktować, gdzieś spotykać. Jest taka równowaga, mało emocji.
Dziewiątka pentakli, trójka mieczy, rydwan, siódemka pentakli. No bardziej to wygląda w ten sposób, że te żale, które macie do siebie wzajemnie, bo tak jest pokazane, zatrzymujecie dla siebie i każdy z Was żyje swoim życiem, dosłownie. Dziewiątka pentakli, buduje swój grunt, żyje swoim życiem. No gdzieś tak zostało to zamiecione trochę pod dywan, jest ta trójka mieczy, czyli jest jakieś rozczarowanie, jest jakiś żal, być może, że to nie poszło dalej, że tych emocji już właśnie nie ma, że tych uczuć już nie ma. Jest rydwan i siódemka pentakli, no tak jest pokazane, zobaczcie, że w najbliższym czasie, pamiętajcie, że to są czytania ogólne, jeżeli się w tym nie odnajdujecie, to po prostu nie bierzcie tego na siłę, absolutnie nie, bo to jest prawdopodobnie nie dla wszystkich z Was, to jest dla osób, które chcą na takim etapie właśnie teraz. Bo te karty mówią o tym, że w najbliższym czasie po prostu no, każdy z Was pójdzie w swoją drogą i będziecie się od siebie oddalać. Miarkowanie, Królowa Pentakli, szóstka mieczy, kochankowie. No tak jest pokazane, że każdy z Was będzie tego szczęścia szukał po prostu gdzieś indziej. Miarkowanie, Królowa Pentakli, ale jest spokojna energia pomiędzy Wami. Jest spokój, nie ma takich, mimo że to jest ta trójka mieczy, czyli tak każdy swoje żale zostawił dla siebie i po prostu i poszliście swoją drogą. Każdy z Was buduje swoje życie, swoje szczęście, swoją fortunę, ale na spokojnie, więc nawet jeżeli ten kontakt będzie, jeszcze możemy o to zapytać, to to będzie taka spokojna rozmowa. Na zasadzie co u Ciebie, jak żyjesz. O, czyli życzycie sobie dobrze, ale każdy z Was mocno idzie swoją drogę. Szóstka mieczy, kochankowie, no. Ta chemia, ta namiętność już jest nie tyle pomiędzy Wami, ile każdy z Was będzie miał z kimś innym. Główna energia pomiędzy Wami, Królowa Mieczy. Myślę, że to, jeżeli to z Wami rezonuje, to to jest Wasza decyzja głównie. To wszystko, co się dzieje, to jest Królowa Mieczy, Wasza decyzja. To Wy się odcinacie. Król Pentakli, piątka mieczy, paź mieczy, siódemka mieczy. I to jest ktoś, kto zaakceptował tą Waszą decyzję, uszanował, zaakceptował, pogodził się z tym, tak pozornie, bo to jest piątka mieczy, paź mieczy i siódemka mieczy, czyli tak właśnie, tak jak pozornie, tak jak powiedziałam, że to jest ktoś, kto powiedział dobrze, w porządku, ale jest zły lub będzie ta osoba, bo też pytamy to, co będzie w przyszłości, czyli że to jest ktoś, kto będzie potrzebuje na przykład jeszcze z Wami o tym porozmawiać, ale ma dużo w takiej złości w sobie, że to się zadziało, czyli akceptuję to, szanuję, ale gdybyś mi się zapytała, co o tym myślę, no to jestem zły. Jest paź mieczy, siódemka mieczy. Może Was gdzieś obserwować, gdzieś się dopytywać, gdzieś obserwować na social mediach, tak, szukać o Was informacji. Dziesiątka kielichów, mag, Kapłan. No. Może szukać takich informacji, czy wy teraz tworzycie coś innego z kimś innym. Czy się zaangażowałyście, zaangażowaliście po prostu w jakąś nową, w nowe połączenie. Będzie tego ciekaw. Jeżeli będzie mówił, że nie jest, jest. I gdzieś doszukuje się, żeby znaleźć potwierdzenie tego. Rady dla waszej osoby, Cesarzowa Sprawiedliwość. No tutaj jest, słuchajcie, rada i pewnie nie dla wszystkich, ale dla osób, które, jeżeli wasza osoba jest z kimś związana, to rada jest taka, że najpierw trzeba byłoby zakończyć związek, w którym jesteś. Wprost to karty mówią, że od tego trzeba byłoby zacząć. Dwójka kielichów. Wieża. No. Zobaczcie, jak karty pokazują. A skoro wasza osoba tego nie zrobiła, nie zdecydowała się na ten krok, dwójka kielichów i wieża. Szansa na miłość po prostu została zaprzepaszczona z wami, na tą relację, na tą więź. Wieża. Odchodzi to. Lub odejdzie po prostu całkiem już. Rada dla was. Królowa kielichów, dziesiątka buław. Być może tutaj to jest dla części z was, to było takie połączenie, gdzie to uczucie do kogoś was bardzo zmęczyło. Myślę, że będziecie o tym pamiętać. Taka jest rada o tym. Pamiętaj o tym, że twoje zaangażowanie, twoja empatia, twoja miłość, to uczucie, które po prostu dawałyście na tacy tej osobie, że was po prostu, jak bardzo was to zmęczyło, przeciążyło was to. Piątka pentakli, rycerz kielichów. Żeby o tym pamiętać, no, żeby o tym nie zapominać, że to jest ktoś, kto pojawiał się i znikał. Piątka pentakli, rycerz kielichów. Ktoś, kto pozostawiał was w energii braku. Księżyc, no, żeby o tym pamiętać. Co wam będzie sprzyjać? Rycerz pentakli. No, to, że każdy z was ma tą swoją drogę życiową, swoje plany, swoje cele do zrealizowania, marzenia do spełnienia, to wam będzie sprzyjać. I każdy z was zajmie się po prostu swoim życiem. Koło fortuny, dwójka mieczy. Rycerz buław. Tutaj to jest jeszcze tak jest pokazane, zobaczcie, na sam koniec, ale tarot pokazał, że może się w najbliższym czasie coś takiego, i to jest to, co wam będzie sprzyjać, ale może się w najbliższym czasie coś takiego pokazać, zadziać, czego na tą chwilę się nie spodziewacie. Czyli możecie być jakieś spotkanie takie przypadkowe, wiadomo, jak jest z takimi spotkaniami, albo no, coś takiego się może zadziać, gdzie was to wprowadzi w taką, na tyle to będzie niespodziewane, że będziecie się zastanawiać, czy faktycznie jest tak, że nic nie czuję, czy to już jest faktycznie koniec. Coś takiego zadzieje się. Jakaś taka Taka szansa się może zadziać, taka pokazać, ale to będzie niespodziewane. Czyli na razie tak nie kmincie, bo po prostu nic nie wymyślicie, bo się tego nie spodziewacie. No i potem przyjdą do Was takie wątpliwości, czy to na pewno już jest taki całkowity koniec? Co Wam będzie przeszkadzać? Trzy pentakle. No te układy, które już będziecie mieć, te zobowiązania, związki, które będziecie mieć. W międzyczasie po prostu wy będziecie tworzyć związek, ta osoba prawdopodobnie już tutaj ma i to Wam będzie przeszkadzać. As buław, as kielichów, dziewiątka kielichów. No dokładnie, ten związek, który Wy sobie też zbudujecie z kimś, będzie Wam przeszkadzać w odnowieniu tego, co było pomiędzy Wami. To będzie duża przeszkoda w odnowieniu tej pasji, tej miłości, tych uczuć. Trzy buławy, as pentakli, no. I zobaczcie, to będzie naprawdę duża przeszkoda, bo Wy prawdopodobnie, jeżeli nie macie związku, to będziecie budować trzy buławy, as pentakli. Będziecie budować coś solidnego. I to będzie przeszkoda. Zobaczymy, jaka rada jeszcze dla Was. Taka ogólna dla Was wspólnie. Piątka kielichów, sąd, siódemka kielichów, dziewiątka mieczy, siła. No jest, tutaj jest, zobaczcie, to jest energia, która mówi o tym, żal straconej szansy. Te dwie karty o tym mówią. Żal, że była szansa, która została zaprzepaszczona, stracona. To jest żal straconej szansy. No. Siódemka kielichów, dziewiątka mieczy i siła. Myślę, że tutaj tarot mówi o tym, że prawdopodobnie Wy jesteście już po tej stronie właśnie, gdzie już ta siła, ta moc jest w Was. I tutaj już nawet gdybyście chciały do tego wrócić i chciały dać te wszystkie emocje, które wcześniej dawałyście waszej osobie, to już nie byłybyście w stanie. Już przez tą drogę po prostu przeszłyście. Ósemka pentakli, dziesiątka mieczy. No tutaj część z Was ten trud związany z tym połączeniem po prostu przepracował. Część z Was przepracowała ten trudny etap. Jesteście już po. Ciekawa jestem bardzo, kochani, jak to z Wami rezonuje. Pamiętajcie, że jeżeli nie jesteście na takim etapie, to to nie jest kompletnie dla Was. No, być może będziecie później, są jeszcze inne rozkłady lustra, być może tam się bardziej odnajdziecie. Na siłę po prostu, żebyście nie przyciągali tego, jeżeli z Wami nie rezonuje. A jeżeli rezonuje, no to dobrze to wygląda, bo skończyłyście trudny etap, przeszłyście przez to, przeszliście przez całe to połączenie i teraz jesteście w momencie, kiedy możecie się tak jakby cofnąć i spojrzeć na to już Od tej strony, że to się wszystko wydarzyło, wyciągnąć wnioski, no, pomyśleć o tym. Myślę, że coś tutaj, tak, to tam się pojawiło, że to, co Wam będzie sprzyjać, że coś się pomiędzy Wami takiego nagłego jeszcze wydarzy. Czyli jakiś taki kontakt, spotkanie całkowicie takie przypadkowe, jakieś takie z zewnątrz to idzie. Jest ta dwójka mieczy, czyli będziecie się nad tym zastanawiać. Ja Was z tym zostawię, czekam na Wasze komentarze, na Wasze lajki, na suby. amelia73.tarot@gmail.com. Adres do mnie, jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego kontaktu ze mną, odzywajcie się. Wszystkiego dobrego.